Kochani, idziemy, idziemy do, do parku naszego ulubionego z Bąbelkiem i z Nikolą, tylko Nikoli nie pokażę. Tra la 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 la, a ja mam radochę, bo se gole piochę, tra la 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 la. Idziemy do naszego parku ukochanego. Właśnie robię wam dwustronnie, będzie fajnie, bo będziecie... I tu jest Tomek, i tu jest ten... Działa.
Ech.
Ta kamera działa, nie?
Działa, może nie puszczaj teraz. Co ten?
Teraz dopiero działa.
Wrócić.
Jesteśmy, kochani, bo nie wiem, czy to wcześniejsze się nagrało. Jesteśmy w tym, w tym ukochanym... Rusza się coś.
Możesz go puścić.
W tym naszym ukochanym parku. I
Słyszysz? Możesz go puścić.
puść go!
Odczep smycz.
Smycz tylko!
Ci, ci bąbelek.
Leci bąbel! Uwaga! Bo leci bąbel! Leci! Jego ulubiony park, bo się może pobiegł. Leci! Leci, leci, leci. A ja mam radochę, bo se go...
Co? Gdzie?
To łap go!
Nie, nie. Asia idzie.
To puść go, to Asia idzie, to puść go.
Bąbel! Chodź tutaj.
A ja mam radochę. Chodź, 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 chodź. Jesteśmy ukochani
Bąbel. Szukaj patyka.
w naszym ukochanym parku.
Szukaj patyka.
Ja i mój mąż i Nikola, tylko Nikoli nie pokażę, bo nie mogę. I tu jest ten niegrzeczny piesek mój, moi drodzy. Bąbel! Tu jest ten niegrzeczny piesek, moi drodzy. Sobie taki piesek niegrzeczny. Niedobry. Sprzedam za dwa miliony i serc. Nie sprzedaję nikomu. Ja nie jestem. Ja się śmieję oczywiście. Bo ja mam radochę, bo se ogolę piochę.
<laughs> A ty masz radochę, kochanie, bo ty, bo ty masz radochę, bo se ogolę psiochę?
Co? Nie.
O, tu jest, nie wiem, ta kamerka jakoś, nie wiem, dziwnie działa. Idziemy!
Jesteśmy?
Jesteśmy, będziemy i pobiegniemy.
No, no, szukaj patyka. No, szukaj patyka. Gdzie patyk?
A ja mam radochę, bo se ogolę zieloną psiochę. Siku mi się moich mili chce, muszę dupę wypiąć. Muszę dupę wypiąć i zrobić siku. I teraz mogę być...
Na nocniku.
I teraz mogę być patologią. Patologia będzie robić w parku siku. Park. Asia. Chyba. A tu mój kochany mężulek. No jeszcze nie, no.
A tu, o.
<laughs> No, a tu, a tu bla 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 bla.
Gdzie ten bąbelek?
Nikoli się.
Szukaj bąbel, patyka.
Sztuki walki Nikoli.
No i co?
A ja mam radochę, bo się zasikał i będę miała mokrą psiochę.
No końcowo.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, kończymy na dzisiaj.
Idę stąd.
I do zobaczenia na następnym filmiku. Pamiętajcie, subskrypcja, lajki, komentarze i pozdrowienia.